Ej, zobaczcie, ktoś tam biegnie. Czy to jest subskrypcja z łapeczką? Co jest grane, Sebek?
Tak jest.
<laughs> Co ty masz na oczach i na łepetynie? I u góry subskrybuj.
No specjalnie, żeby widzowie zostawili łapeczkę i subskrybera nie zapomnieli.
Wow, dzięki Sebek, zobaczcie, on ma oczy, widzimy wszyscy lajki. Wow, ale klikacie widzowie, same lajki. O, po lewej łapeczka, po prawej. <laughs> Widzowie, zostawcie łapeczki, żeby było jeszcze więcej. dziesięć tysięcy challenge, wyzwanie dla was.
Tak jest.
Klikajcie łapeczkę i subskrypcję. <laughs> Haha, taką wielką. Ej, na głowie Sebek ma napisane subskrybuj. <laughs> Na łepetynie. Ej, fajnie to wygląda.
Dokładnie tak. I mój, i twój kanał.
<laughs> Ale kozak to jest. Dobra, pośmialiśmy się. Dziękuję widzowie, kto kliknął subika, łapeczkę. O, już mu zniknęło. Naprawiliście mu twarz. O, Sebek już jest normalny.
Bo kliknęli.
Ale teraz przechodzimy do rzeczy. Słuchajcie, mam tutaj pędzelek do rysowania. Wszystko, co narysuję, to się pojawi. Weźmy, chodźmy, sprankujmy Patty. Mam pomysł, aby coś narysować Patrycji i żeby to się pojawiło albo ją zmieniło. Bo to jest pędzelek, którym mogę narysować co chcę, jak chcę, kiedy chcę, gdzie chcę i wszystko się pojawi, zrobi. On jest taki magiczny. Oglądajcie do samego końca, no i pierwsze rysujemy. Podejdźmy do Patty tutaj, Sebek, tylko skradajmy się, żeby nas nie zobaczyła.
Tak jest.
Jeszcze lepiej e, sprankujemy i Sebka tak samo, <clears throat> więc będzie naprawdę spoko. Dobra, podchodzimy bliżej.
Coś się przesłyszałem chyba.
Nie, nic, nic. Chodźmy, zobaczmy, czy Patty jest... O, jest, jest w kuchni, tak widzę ją, czekajcie. Weźmy sobie ją tutaj, podejdźmy. O, jest Patty, zobaczcie. Patty sobie jest w kuchni i coś robi. Czekaj, mogę tutaj podejść? Nie, z tej strony podejdźmy, jeszcze sobie bliżej, skradajmy się. O, jest tam Patty, zobaczcie. Jest w kuchni. Nie widzę, czekaj. <laughs> Nie, tutaj nie zobaczę.
Tutaj jak staniesz, tu stań.
Tutaj? Okej, dobra, widzimy, widzimy. Patty jest przy lodówce, coś sobie robi Patrycja. Weźmy, narysujmy. Uwaga, to co narysuję, to jej się pojawi. Ale pierwsze narysuję sobie coś takiego. Uwaga, rysuję białą koszulkę. Patrzcie na to. Taka koszulka jest na moim sklepie. Zobaczcie, jaka fajna. I tam jest takie, to, to, nawet taka minka uśmiech e, mój, patrzcie, tylko ona jest taka pomarańczowa, kolorowa, ale nas, narysowałem.
Tak jest.
O, takie koszulki są na moim sklepie. Wpadajcie zobaczyć smileslow kropka p l, zapraszam was, smileslow. Pierwsza linia, linijka w opisie, możecie sobie e, takie koszulki zobaczyć, prawdziwe, realistyczne. I też mam bryloki, kubki, naklejki. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. Okej, weźmy, zniszczmy to. No i teraz narysujmy coś Patrycji. E, dobra, weźmy, narysujmy Patrycji głowę, na przykład to jest głowa Patrycji, taka żółta, tutaj narysujemy jej ciało, tu szyja, ręka jedna, nóżka, kolejna ręka, no i tak wygląda Patrycja, nie? Bo narysowałem ją na szybko, ale na głowie narysujmy jej torta. Ej, to będzie super, patrzcie, na głowie rysujemy wielki trójkątny tort. Ej, to jest tort, patrzcie, pokolorujemy go na kolorowo. Tutaj jest jedna kropeczka, tu druga, tu trzecia. Taki torcik, żeby miała na głowie. Zobaczymy, czy to się pojawi. Ej, czy to działa w ogóle. No, narysowałem taki torcik, jak sami widzicie. I teraz klikamy OK, pyk.
To jest na głowie Patrycji. Patrzymy teraz na Patrycję. Pojawiło się! Poja- Ej, chodź, chodź szybko zobaczyć bliżej, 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 bliżej.
Yeah!
Ej, to będzie super. No weźmy sobie jeszcze, dajmy, czekaj, niewidzialność. Niewidzialność weźmy, niewidzialność.
Dobra.
Wypijmy niewidzialność, żeby nas nie widziała. Uwaga, piję. Okej, zniknąłem, nie ma mnie. Sebek też zniknij, żeby nas nie zobaczyła.
Już, już piję.
Okej, wchodzimy do środka, wchodzimy, wchodzimy.
Ej, c- ej, co mi tak głowa boli? C- Co, ja mam coś na głowie? Idę zobaczyć do łazienki, do lustra.
Ją głowa boli, ty! Ją głowa boli.
To! Co ja mam na głowie?
Ona ma na głowie coś.
Tort? Ale...
Uuu, ale się wkurzyła.
Jestem koło ciebie.
Co za tort?
Okej, okej.
Jak ja mam go ściągnąć? O nie, ja widzę to w lustrze wszystko.
<laughs>
Czemu ja mam tort na głowie?
Pojawiło się, zobacz, Sebek, to działa.
Nie! Ja chcę to ściągnąć!
Widzę, widzę, jaki wielki.
Jaki ciężki tort!
Jaki tort gigantyczny.
Nie mogę biegać!
Patrzcie na to, tort, który narysowałem, pojawił się na głowie.
A!
O lol.
Jak go ściągnąć?
Jaki gigantyczny tort na głowie u Patrycji. <laughs>
Jeszcze u góry ma jakichś ludzików.
Ja, co to jest? Ej, to co narysowałem.
Moje włosy będą całe brudne od tortu!
Ale Patrycja się wkurza, dobra, chodź, wychodzimy, wychodzimy.
Jak to się stało?
Narysujmy teraz coś innego, to będzie jeszcze bardziej śmieszne. E, patrzcie, robimy kolejny rysunek gdzieś tutaj. E, Patrycja sobie tam stoi z tortem na głowie, a teraz rysujemy, żeby Patrycja była i stopniała. Żeby cała była stopniała, patrzcie, narysujemy ją taką okrągłą, taką głowę, patrzcie, taka dziwna głowa, tu jest ręka, patrzcie, wszystko jest takie powyginane, roztopione, zobaczcie, to jest roztopione ciało Patrycji.
To będzie ciekawe.
Kolorujemy to na biało, tutaj jest właśnie, oj, czekaj, co ja zrobiłem? Undo, jeszcze raz musimy sobie tutaj dać, czekaj, pencil, dobra, wypełnijmy sobie tutaj, żeby nie było żadnych dziur. Okej, teraz wypełnijmy sobie to białym kolorkiem, pyk, wypełniamy, tu jest Patrycja i wszystko ma takie obwisłe, zwisłe, <laughs> zwisłe. Wszystko jest stopniałe, patrzcie, tak wygląda Patrycja. Klikamy OK, pyk i teraz zobaczmy Patrycję. Podejdźmy, jesteśmy na niewidzialności, więc ona nas nie widzi. Podchodzimy do Patty. Jest, patrzcie, udało się! Uda...
<laughs> Jak ona wygląda?
Ja, co się stało z Patrycją? Zobaczcie. Yy.
Się trochę rozlała.
Jakoś się tak dzi- dziwnie czuję.
Ej, Patrycja jest normalnie rozlana normalnie cała, patrzcie na dół, wszystko zwisa.
Co ja widzę siebie? A! Co się stało z moją twarzą i z moim ciałem? Czuję się, jakby mi coś się rozklejało.
Jak wygląda, co ja zrobiłem Patrycji? Ona nas nie widzi, a to my ze Sebkiem.
Ej, może ja się wykąpię, bo nie wiem, co tu się stało, czemu ja tak wyglądam.
Patrycja poszła się kąpać do wanny.
Ej, nie wygląda to zbyt dobrze.
No, ej, zobacz na to, próbowała się wykąpać, na kibel poszła.
Nie wiem, co ja powinnam zrobić.
<laughs> Ej, kiblami we...
Nie chcę być taka, ja chcę wrócić do normy.
Nogami weszła do kibla. Dobra, Patrycja się myje, dobra, niech się myje. Pójdźmy to rozwalić. Gdy rozwalę rysunek, to wszystko wraca do normy. Zobaczcie, uwaga. Klikamy, rozwalamy, pyk, rozwaliłem teraz. I teraz popatrzmy, powinno wrócić do normy. Jak już rysunek rozwaliłem, o, już Patrycja jest normalna.
O, lepiej się już czuję.
Widzicie? Już jest normalna.
O, już normalna jestem. O, dziwne to było.
Dlatego, że jak rozwalę rysunek, to wtedy wszystko powraca do normy. Narysujmy coś innego. Wiecie, co teraz narysuję? Żeby dom był z T N T. O, to będzie kozak. Rysujemy dom, patrzcie, taki tutaj dom, albo czekaj, na, na tym białym Rysuj...
Ja, ja się jeszcze napiję niewidzialności.
Rysujemy teraz, okej. Patrzcie na to. Rysuję dom z T N T. Jedno T N T, drugie T N T, trzecie. Patrzcie, ona będzie miała dom z T N T. Zaraz wam pokażę, jak to narysuję. Teraz tutaj dajemy. Teraz tak, tutaj kolejne, bo T N T jest kwadratowe, więc takie szybkie kwadraty rysuję, tak widzicie sami tutaj. Są one narysowane przeze mnie. No a teraz tutaj kolejny kwadrat, tutaj dom cały z kwadratów w postaci T N T, ale to będzie super, patrzcie, to jest cały dom, nawet kominek zrobimy. I teraz rysujemy T N T, T, N, T, dobra, tu są takie nazwy, T, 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 N, takie narysowałem szybko, T, T, okej, że to jest T N T, bo w środku T N T ma też swoją nazwę w postaci liter T, N, T. Dobra, tutaj tak narysowałem szybko. I dajemy jeszcze okna w też T N T, dobra, patrzcie, cały budynek jest z T N T. O lol. Ty, dobra, i teraz klikamy zaraz OK, trzy, dwa, jeden i pyk, kliknąłem, patrzcie. Zmienił się, to działa, to działa, cały dom jest T N T.
Jo! Cała chata się zamieniła!
A, co się stało z moim domem? On jest cały w T N T!
O ja, yy, słyszysz, jak Patrycja krzyczy?
Nie, bo zaraz wybuchnie!
Słyszę.
Jak Patty
<laughs>
A, nie!
krzyczy? Co jest nawet w środku jest T N T, wszystko jest T N T, cała chata jest T N T.
O nie, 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 bo zaraz jeszcze podpali, tylko nie to i cały dom spłonie.
Ty, moglibyśmy coś jeszcze wrednego zrobić, jak podpalenie tego, ale chyba nie będziemy tego robić, co?
Ej, podpalamy ten dom, widzowie, podpalamy T N T, ale jak
<laughs>
Mój dom!
to, jak to
Ale byłby
<laughs>
walnie, no jak to walnie, to lepiej nie, patrzcie, cały dom z T N T się zamienił w Patrycję.
wybuch.
<laughs> Ale wygląda, wszystko co narysuję, to po prostu jest y, takie jak ja chcę.
Mój domek jest T N T, nie! Nie chcę takiego!
Lepiej, żeby Patrycja stamtąd uciekła. Ej, czekajmy. Jak ucieknie, to wtedy narysujemy ją za kratami. Ej, mam świetny pomysł. Jak Patrycja wyjdzie z tego domu, no ja już tego nie odmieniam, zostaw to, Sebek. I jak ona wybiegnie, to ja ją do więzienia dam.
Dobra.
Ej, dobra, czekamy, aż ona wyjdzie. Dobra, czekamy. Wezmę, czekaj, a chociaż ja mogę się skryć, czekaj, weź, wy, wypiję sobie miksturę niewidzialności, okej, wypiłem sobie kolejną, że się przedłuża, dobra, przedłuża się, super. No i czekamy, aż Patty wyjdzie, gdy ona wyjdzie, to wtedy, o, dobra, idzie, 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 super, super. Zaraz w miejscu jakimś narysuję, żeby ją uwięzić. Patrzcie, ona ucieka ze swojego domu, bo, no przestraszyła się, bo T N T może wybuchnąć w każdej chwili generalnie. Dobra, poczekamy, aż ona z-, o, stanęła, stoi, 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 dobra, świetnie, niech stoi. Dobra, i teraz szybko narysuję, szybko rysujemy, rysujemy, rysujemy. Czekajcie, a ona jest koło tego supa. To by musiało... Um, czekaj, poczekamy, aż się prze, przemieści e, na Patty.
Gdzieś musiałaby podejść w puste miejsce.
Czekaj, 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 no, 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 dobra, ona sobie tam gdzieś idzie. Czekaj, chodź za nią, chodź za nią, chodź za, za nią, Sebek.
Dobra.
Dobra, Patty gdzieś idzie, ale gdzie ona poszła? No nie. Dobra, musimy poczekać gdzieś w puste miejsce, żeby podeszła. I wiecie, co zaraz narysuję? Zaraz narysuję, że będzie za kratami, to dosłownie, nie? Dobra, idzie, idzie.
O teraz, teraz jest w dobrym miejscu.
Okej, super, stoi tutaj sobie, ona ucieka po prostu z domku. Dobra, i teraz podej-, podchodzimy, czekajcie, czekajcie. Teraz zrobimy kraty, uwaga, na tym czerwonym. Dobra, Patty tam stoi, zobaczcie, tutaj Patty stoi za tym drzewem, nie? I teraz patrzcie, rysuję to szybko, szybko. Rysujemy teraz Patty, patrzcie. Tutaj Patty stoi na środku, patrzcie, to jest jej figura. Tutaj oko, buzia, szybko rysuję. Tu jest jedna ręka, Noga, kolejna, kolejna ręka, ale krzywo ją narysowałem. <laughs> Jak wygląda w ogóle. Dobra, no niech tak wygląda Patty. O, jest ładna narysowana, piękna. Teraz rysujemy kraty, patrzcie. Bierzemy jedne kraty, drugie kraty, trzecie kraty, czwarte. Tutaj u góry kolejne. Patty za kratami ze stone'a. Dobra, i teraz mamy, Patty z, z, jest za kratami, klikamy OK. Pyk, kliknąłem, dobra, jest za kratami i patrzymy.
A, co się stało?
Jest! <laughs> Działa! Działa, działa, za kratami się pojawiła.
Jestem za kratami, niech mnie ktoś uwolni! Co tu jest za dziwny prank?
Ej, ona nie wyjdzie, nie ma opcji.
Ja... Ale ją teraz nabrałem, ale sprankowana.
Pomocy!
Narysowałem rysunek normalnie za kratami i Patty się pojawiła za kratami, patrz na to.
Nawet sobie nie można iść się przejść po wiosce, bo ci kratę postawią. A, pomocy!
Czekaj, ej, wezmę, wypiję mleko. Mleko i się pojawię. Ej, dobra, pojawię się. Sebek, dawaj, poja- pojawimy się, pośmiejemy, uwaga, piję.
Niech mi ktoś pomoże!
Dobra.
<clears throat> O, Patty, co się stało?
Smileslow, dobrze, że jesteś!
Co się stało, Patty?
Zobacz, co się stało. Nie wiem, stałam sobie co, coś tutaj chwilę i zobacz.
Skąd te kraty? Skąd te kraty? Patty, dlaczego jesteś za kratami?
Jak tak znikąd by się wzięły? Niemożliwe.
To nie wiem, no tak po prostu sobie stałam i one się pojawiły.
No właśnie, skąd te kraty? Yy, musimy uratować Patty, Sebek, ale wiesz co? Zanim jeszcze...
Tylko jak? Ja nie mam kilofa.
Dobra, Patty, mam pomysł. Narysuję i cię uratuję.
Ale jak ty chcesz narysować i mnie uratować?
<laughs> Zobaczysz, stój w miejscu. Czekaj. Dobra.
No ty sobie tym pędzelkiem nie, nie poradzisz.
Zamienię teraz. Ym, zamienię teraz to Patty. Ej, zamienię Patty w baby. Dobra, rysujemy głowę wielką. Patrzcie na to. Wielkie oczy. Patrzcie, jedno oko, drugie oko. Patrz, rysujemy teraz sobie. Teraz weźmy tutaj, dajmy jedno, jedna ręka, nóżka, kolejna nóżka, teraz ręka, patrzcie, ona będzie baby dosłownie. Ale super. Dobra, weźmy teraz sobie filem wypełnimy, tutaj jest biała. Dobra, teraz dajmy tutaj oczy takie wielkie. E, Patty, jakie masz kolory oczu, bo zapomniałem.
No, jak ty nie wiesz?
Jakie masz? Zapomniałem, jak...
Niebiesko-zielone.
Niebiesko-zielone? Okej.
No takie ni to zielone, ni to niebieskie, takie turkusowe.
Dobra, dobra, to jedno oko rysuję zielone, drugie niebieskie. <laughs> Patrzcie na to, jakie oko. <laughs> Jakie oko narysowałem?
Ale szybciej, no bo ja, ja jakoś w to nie wierzę, że ty mnie uratujesz.
Dobra, narysowałem ci normalnie ufolutka jakiegoś. Czekaj, jeszcze smoczek jej narysuję. Dobra, tutaj będzie jeszcze smoczek taki. Czekaj, okej, narysowałem smoczek. Patrzcie, tak wygląda Patty. Klikamy OK. Pyk, kliknąłem i teraz patrzymy. Yy. <laughs> Patty, co się stało?
Ajo? Gugu?
E, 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 e.
Gugu?
Ej, Patty, wszystko w porządku?
Gugu, gugu?
Ej, Patty zamieniła się w bibusia, patrzcie, w dziecko.
Ajo, gugu, gugu, gugu?
Ona nie, ej, ona nie umie, potrafi gadać, czaisz? Nie potrafi.
Gugu, gugu?
E, Patty, powiedz coś.
Gugu, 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 gugu?
Ona się wkurza, jak ona gada i narysowałem ją jako baby i taka się pojawiła. Zobaczcie, co ona robi. Ej, wypuśćmy ją, uwaga. Czekaj, rozwalmy to. Patty, wszystko w porządku? A jak ona ucieka, patrz, jak ona pobiegła, mała Patty, łap ją, łap ją, łap ją, szybko.
Trzeba gonić ją! Stój, stój!
<laughs> Jak ona ucieka. Co się dzieje? Patrzcie, jak zwiewa mała Patty. Stój, Patty!
Patty, stój!
Stój, pomożemy ci. Patrzcie, jak wygląda. Jak ona gada. <laughs> Patty, wszystko w porządku? <laughs> Ona nie potrafi gadać.
No to mamy problem.
Mamy problem, Sebek. Patty, yy, słyszysz nas? Co?
Aha.
E, co to znaczy, Sebek? Ty znasz język? Bo ja, ej, widzowie, znacie ten język?
To chyba oznacza, że nie?
Bo ja nie znam. Yy, nie słyszysz nas?
Aha, aha.
Ehe, co to znaczy ehe? Nie rozumiem. <laughs> Ej, dobra, jest tu na sali ktoś do tłumaczeń. Halo, widzowie, wy umiecie tam tłumaczyć taki język? <laughs> Patty, powiedz coś, bo nie wiem. Możesz powiedzieć...
Aga,
Co mówisz? Mów dłużej, bo nie rozumiem. Yy, przetłumaczy to ktoś?
Co?
Jak to ktoś napisze i co Patty powiedziała, ten wygrywa. Przypnę serduszko. <laughs> Ja nic nie rozumiem. Dobra, weźmy, odmieńmy Patty. Muszę usunąć rysunek. Chodźmy, podejdźmy, podejdźmy. Jak rozwalę rysunek, to wtedy Patty się odmieni. Okej, podejdź Patty tutaj bliżej i zobaczmy. Musisz podejść do mnie bardzo blisko tutaj, tutaj, tutaj. Okej, Patty idzie, patrzcie, jest baby.
Aha, aha.
Jest baby, patrzcie, stój tu bliżej, tutaj przed rysunkiem. Uwaga, i ja to rozwalę. trzy, dwa, jeden i pyk, rozwaliłem. I się odmieniła, widzicie? Działa.
O!
O!
<laughs>
Jestem sobą nareszcie! Co to było dziwnego?
Yy, przepraszamy, tylko się na nas nie złość.
No, ja nie wiem, kto zrobił z mojego domu T N T!
To nie ja!
I kto mnie wsadził za kraty!
Ale Patrycja jest wkurzona. Yy, to nie ja.
To pewnie twoja sprawka, jak zwykle, twoje pomysły.
Ja też nie.
To nie ja.
No na pewno, to wszystko wasza wina!
Nie, to nie moja. <laughs> To nie moja.
Twoja wina.
Uwaga, uwaga, będę skakał, skaczę!
Co ty robisz? Ej, dobra, mam, mam pomysła, wiecie co?
<laughs>
Yy, dobra, Patty, postój tu na chwilę. Postój tutaj, tu stój w miejscu. Stój tu w miejscu, no.
Nie wiem, czy mogę ci uwierzyć.
Stój w miejscu, wszystko będzie w porządku, zaufaj mi. Okej, narysuję teraz kolce, żeby się pojawiły. Ej, patrzcie na to. Rysuję teraz kolce takie u góry ostre, widzicie? Jeden kolec, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Ile kolców, patrzcie, kolejny kolec. Teraz to takie kolce są ostre. Klikamy OK. Uwaga, pod kolcami patrzymy. I zrobiło się!
<gasps>
<laughs> I co? Wszystko w porządku?
E, nie, czemu tu są kolce i one mnie biją?
Ole ją nawalają, kują, Patty, wyskakuj!
A, teraz ja wyskakuję!
Szybko!
Ale mocno ją pokuły.
Jak ja cię dopadnę, to zobaczysz!
O nie, o nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, Patty, zostaw mnie, to nie ja, to nie ja robiłem.
Zaraz cię dorwę! Mm.
<laughs> Jesteś taka wkurzona, proszę nie bij, nie bij, czekaj, a ja mam pomysł, będziesz mogła mnie uderzyć, poczekaj, poczekaj, ja tylko coś narysuję, dobra?
Wkurzyłeś mnie!
Ja tylko coś narysuję.
Mm, no nie wiem.
E, dobra, dobra, weź stój, stój, okej. Zaraz mnie uderzysz, zaraz mnie uderzysz, narysuję Patty do góry nogami, zobaczcie na to. Ale to będzie super, patrz na to, tutaj jest jedna rączka, taka, do góry, patrz na to. Ale to będzie super. Patrycja będzie stała na rączkach.
Tylko muszę, to tu jest głowa, o, tu jest jej głowa. Czekaj, troszeczkę zrobimy szerzej. Tu będzie ręka, tak, elegancko. Tu jest jej głowa, do góry nogami. Tu jest jej stopa, druga. I teraz łączymy, teraz tutaj dajemy. Klikam, czekaj, tutaj jest e, oko, drugie oko, tu jest buzia. Patrzcie, do góry nogami narysowałem Patty, widzicie? I klikamy OK. Pyk, kliknąłem i teraz... <laughs> Co się stało?
Czego ty się śmiejesz? O nie, jestem do góry nogami!
<laughs> Patty, wszystko w porządku?
Nie no, ja jestem wściekła na ciebie, zaraz i tak cię dopadnę, nawet do góry nogami mogę cię gonić.
Jak mnie uderzysz? Jak mnie uderzysz? <laughs>
Na głowie będę, nie wiem jak, jak tu dam radę.
Co jest grane? Patrzcie, Patty jest do góry nogami. Patty chodzi na głowie zamiast na nogach. <laughs> Patty, co się stało?
Ale śmieszne. <laughs>
Pat, Patty, wszystko w porządku? <laughs>
Nie, nic nie jest w porządku.
Dobra, to na razie, papa, to tak se chodź na głowie.
Nie, weź, weź to napraw, napraw, zrób to jakoś.
Pa. <laughs> To na razie, ja uciekam.
Czekaj, stój!
<laughs> Ale Patrycja się wkurzyła. Widzowie, wbijajcie na mój sklep. Po koszulki, bluzy, opaski, smileslow kropka p l. Zapraszam was, widzimy się jutro, odcinki są codziennie, pamiętajcie. Patty jest wkurzona, idzie na głowie.
Złapię cię!
<laughs> Dobra, ja uciekam. Wy widzowie też uciekajcie na mój sklep i też subskrybujcie. Widzimy się jutro, odcinki są codziennie. Uh, a i też możecie wbić na moje kanały Roblox. Słuchajcie, niedługo tam pokażę twarz. Będę nagrywał filmiki z kamerką.